Krzysiu, jesteśmy teraz na parkingu. Jeszcze po co tu jesteśmy, Krzysiu? Za mną!
Gdzie mnie prowadzisz? O nie!
Zdradzę ci jeden sekret. Od lat nikt nigdy nie był na tym piętrze. Te piętro jest otwierane tylko w nagłych wypadkach, czyli nigdy. Kiedy ludzi jest tak dużo, że nie mieszczą się na trzecim piętrze.
Ale dzisiaj jest nagły wypadek, bo mi się chce.
Wtedy właśnie wyciągają klucznika z więzienia, mówią: otworzyć czwarte piętro! To przecież jak
Ej, pięknie tu jest. Czemu tutaj nigdy nic nie kręciliśmy?
Od lat nie stało tu żadne auto i ludzka stopa. Jest tu, ej, ale pięknie tu, co nie?
No, tutaj jest bardzo fajnie.
Klimacik.
Musimy zacząć tu pić.
No. Nas pogonią, jak spróbujemy wejść przez wyjście ewakuacyjne?
Pewnie tak.
A spróbujemy?
Spróbuj.
<laughs>
Oczywiście.
Za mną.
<laughs> Tajemne korytarze korony.
Od lat nigdy tu nikogo nie było. Tak mi się wydaje.
Mi też.
Dobra, udawaj, że o niczym nie wiesz.
To nie muszę udawać.
Generalnie mam plan, jako że jest już przed Wielkanocą, tam przed Wielkanoc, co jest po Wielkanocy?
Hanuka.
<laughs> Jako że jesteśmy tuż przed wakacjami, wszyscy wiedzą, że pora zrobić pyszne pierniczki świąteczne.
No.
Potrzebujemy ciasta do pierników oraz foremek. Pauliś! W każdym razie, Paulinko, chciałem cię zapytać, czy ja chciałem cię oznajmić, że dojechałem bezpiecznie, to jest raz, a druga sprawa, powiedz mi, mamy te takie, co tam pytałeś się, Krzysiu?
Takie do kolorowania tych pierniczków.
Takie do kolorowania mamy, lukry.
Lukry.
Pisaki są.
Pisaki są... Ej, ale no to markerem pisać po pierniku.
Jeszcze raz? Krzysiu, patrz na to. Widzisz to?
Wow.
Możesz jednocześnie pić, a z drugiej strony strzelać. Wydaje mi się, Krzysiu, że nie mamy wyboru. Ale nie bierzemy w takim ładnym opakowaniu? To są tak zwane siki Teletubisia. Tinky Winkiego. <laughs> Z tego robi się najmocniejszy trunek. Ale może to jest słoik niebieskiej musztardy.
No.
Też możliwe, z odrobinką sików Teletubisia.
Zwykły Johnny Walker. Johnny Walker, Game of Thrones.
Co? Co nie? Gaśnica pragnienia. Ilość środków gaszącego 0,7.
Pokaż najlepsze, pokaż najlepsze.
<laughs> A to jest jak instrukcja obsługi, zobacz. Ten, wlać i do buzi.
O, w razie pożaru.
Pyszne, to nie? Patrz na to.
To jest ciężki sprzęt już.
Patrz na to. No, wygląda nieźle.
No.
Ale najlepsze, co znaleźliśmy ostatecznie, to maluch.
I co, jak z tego pijesz, to mówisz to co, po maluszku? <laughs> Po zakupach?
<laughs> No generalnie ostatecznie nie znaleźliśmy ciasta na pierniki, więc postanowiliśmy kupić wszystkie składniki, które są potrzebne do zrobienia ciasta do pierników, czyli Fanta, Coca-Cola, cukier, żelki, czekoladę, boczek.
Boczek.
Hejka, yo.
Siema.
Jestem Tymek, cały czas cię oglądam.
To bardzo dobre, cieszę się. No, to pozdrawiam. Miłych świąt.
<laughs> Dobry moment złapał.
Krzysiu jest zły, że nie ma już oferty śniadaniowej, bo uwielbia się ofertę śniadaniową.
A wiesz co, bym spróbował ten z tym serkiem.
Krzysiu, opanuj się. <laughs> Nie mów tak, bo ktoś jeszcze cię usłyszy i dopiero wtedy będzie przypał.
I będzie przypał.
No, tutaj co myślisz, że tutaj ktoś szanuje takich ludzi? Nie.
Nikt nie szanuje.
<laughs> Oni do tego robią, żeby się ktoś sprawdzić, czy ktoś to kupi.
No, plują do tego.
<laughs> Dokładnie.
Jak widać, dobrodziej z kotami bawi się cudownie.
A teraz czas najwyższy na danie prezentu, kolejnego prezentu w Paulince. Proszę, Minuś, to dla ciebie. Krzysiu, co ty tu zapakowałeś? To akurat twoje jest. No i ten burger też jest twój.
No jest mój.
Mamy dla ciebie, Paulinuś, jedną rzecz. Poczekaj, to jakiś talerzyk ci dam, żeby nie było. Krzysiu.
A ciepłe to chociaż?
Tak.
Tak, jest ciepły.
Świeżutkie.
No, a to jest dla ciebie, Krzysiu.
Jej.
<laughs> O, zobaczcie, jak się Lucyfer dogaduje z dobrodziejem.
Jej.
O, położył się mu na kolankach. Lucyfer jest szczęśliwy. Dobrodziej też zresztą. Co, Lucyferze? Lubisz dobrodzieja? No to się cieszę. Krzysiu? No nie. Znowu to samo. Znowu złapałem cię na gorącym uczynku.
No średnio ciepły, a nie gorący.
Czy to jest oferta śniadaniowa, Krzysiu? Wszędzie rozpoznam tą ofertę śniadaniową. To na pewno jest oferta śniadaniowa.
Dobra, powiem wam, że zauważyli nas, rozpoznali, że kiedyś ich tyraliśmy za ofertę śniadaniową i jeszcze ich potyraliśmy za maestro burgery i tak zobaczyli, ej patrzcie, to ten debil, on obraża nasze burgery, zróbmy mu jakiegoś i wzięli tego dorwala tak jeb, jeb, jeb i
Pauliś, co tam, Paulinko? Pauliś je sobie cikera? Patrzcie, jaki jest słodziak. O. Tak więc tak, gałganki, witamy was. Pauliś, przywitaj się.
Elelo!
To jest super świąteczne robienie pierników, jako że zbliżają się wakacje, a święta już dawno są za nami i choinka nadal u nas stoi, dlatego zrobimy dzisiaj pierniczki!
Au.
jest 30 stopni.
<laughs> To jest trudniejsze niż liczenie liści na drzewie iglastym. <laughs>
Czy ty ssałaś miód?
Nie.
Ten miód jest do pierniczków, dobra.
Patrz, to jest o równe 250 gram. Jak będzie 249, to jesteśmy zgubieni. Masło z miodem, tak?
Tak, masło z miodem.
Na pewno?
No tak jest napisane, no przeczytam ci jeszcze raz. Miód z masłem rozpuszczamy w kuchence mikrofalowej. Wydaje mi się, że jasno się określili.
Patrz na koty. Patrz na koty. Na i miód jak można dać szynkę. Ciśnij go, ciśnij go, wyzywaj go, mów do niego brzydko.
Ty miodzie niegrzeczny.
Mocne słowa jak na Paulinkę.
No.
<laughs> Teraz trzeba to rozpuścić w mikrofali. Czy nam się to uda? Proces dalej jest taki. Mąkę, kakao, przyprawę do piernika, sodę oraz cukier mieszamy w... Masz sodę?
Teraz kakao. No wygląda, jakby się rozpuściło, prawie że. Jak to się mówi, w kakao nigdy za wiele.
Dokładnie. Minąłeś pod względem alchemii. No nie oszukujmy się, ma pewne doświadczenie.
No. Wiesz, jakie są oceny w szkole magii i gastronomii?
Wiem.
Wykwintny, bardzo dobry, średni, 3 na 10 i chuj.
Dobra, mieszamy w dużej misce i potem dodajemy jajka. Dwa jaja. <laughs>
Facet z jajami. Umiesz o czoło rozbić jajka?
Co? Oczywiście, że tak. Krzysiu, jeśli chodzi o rozbijanie o czoło, jestem profesjonalistą. Patrz i ucz się. Rozbiłem. <laughs>
<laughs> Co się stało z jajeczkami?
Nie ma.
Gdzie są jajeczka?
Wygląda to co najmniej ohydnie.
Jak żygi.
Jak żygi, ale tak się właśnie robi pierniczki.
Albo jak kupa niemowlaka. No.
No i gitarka.
I gitara siema i te bebłanie.
Mamy to. <gasps> Kurwa, Krzysiu.
Co?
Nie przeczytałeś do końca.
Odstawiamy na 2-3 doby. Co się stało?
Tak, generalnie okazało się, że Krzysiu nie umie czytać. Powiedział, że zrobienie ciasta masy to bułka z masłem. A okazało się, że to nie jest bułka z masłem, tylko chleb z szynką i pomidorem.
I rzodkiewką.
<laughs> I z rzodkiewką. Sprawa wygląda następująco, że generalnie masę już mamy praktycznie zrobioną, aczkolwiek w instrukcji jest napisane, że masę trzeba odstawić na jakieś 2-3 doby do lodówki owinięte folią, tak? Dobrze przeczytałem? Spożywczą odstawiam do lodówki, tak. I dopiero potem, kiedy to zrobimy, rozwałkujemy ciasto na grubość około 3 mm i wycinamy pierniki w różnych kształtach. Pierniki pieczemy około 8 minut w temperaturze 180 stopni. Więc krótko mówiąc, mamy już masę zrobioną, ale okazuje się, że dzisiaj nie będziemy mogli ją prawdopodobnie skończyć, ponieważ masa jest jeszcze niegotowa, będzie trzeba jej odczekać jakieś 2-3 doby. Jest Tomek, słynny wojownik postanowił nas odwiedzić. Tomek, co cię tu sprowadza? Chciałeś zobaczyć naszą choinkę. Wow, jaka super choinka. Tomek, jak oceniasz?
Nie, chciałem wziąć jeden kawałek alpejskiego mleczka. Dobra, cześć, idę sobie już.
Tomek! <laughs> Dobra, Tomek, jak oceniasz naszą choinkę?
No spoko, ale to jest prawdziwa?
Tak, prawdziwa, nie widzisz?
No właśnie widzę, prawdziwa.
<laughs> No a to jest Daisy. Ona też lubi ptasie mleczko, dlatego się tu ustawiła i mówi: daj ptasie mleczko. Zebraliśmy się tutaj po to, żeby dokończyć dzisiejszy projekt w postaci pierniczków, ponieważ w końcu po tylu latach udało nam się, masa przeczekała w lodówce 3 dni i dzisiaj dokończymy pierniczki, ale czy nam się uda? Przekonajmy się. To co, bierzemy się do roboty, co nie? O, bierzemy ciasto. To już jest takie ten, mocne, mocno ten piernik, mocno już zgniecony jest. Jak tam, Paulisie, że się będziesz miała pierniczki?
No, już robię od tygodni.
Dobra.
Plan jest prosty. Zrobić pierniki w kształcie penisów. Zadanie nie będzie łatwe, ale jak to się mówi, dla chcącego nie ma nic trudnego.
Rozwałkować, spiąć w jedno i rozwałkować, bo ja nie poradzę sobie.
I wałkujemy.
Wyszedł ci niedźwiedź tak w drugą stronę.
Tak.
Tu ma nogi, a tu ma buzię.
<laughs> Taki był właśnie plan. Jak zacząłem odwałkowywać, to zależało mi na tym, żeby wyszedł niedźwiedź. I teraz ostatni proces to się nazywa robienie kształtu. Mamy m.in. taki kształt jak pociąg! Oczywiście, że pociąg!
Nie wiem co ja.
Takie oto, fajne. Czyli co, minus? Po prostu biorę to i tak ten odbijam?
No tylko tak, zacznij tak od, bierz tak od boków, nie od środka, tylko od boczków, nie?
Dobra, dosłownie. Czyli coś takiego, o.
Mhm.
I serduszka, bo to jest najważniejsze przecież. Muszą być serduszka. O, jest serduszko. I najważniejsze, teraz trzeba zrobić penisa.
Ja myślałam, że to wąsy są.
To są wąsy? <laughs> Penisa to jedna z najtrudniejszych sztuk, ale dzięki współpracy nożownictwa damy radę. To jest ręczna praca, to jest ciężka praca. Dobra, spróbujmy. Będzie taki krzywy najwyżej troszeczkę. Och, dobra, jakiś tam pewien wyszedł. No, <laughs> muszę przyznać, że trochę nie dopracowałem go. No trochę taki niewstlaczały wyszedł. Tomek, chodź, też daj teraz aparat, teraz ty trochę podbierz.
To jest penis?
U mnie to chyba jakiś grzyb wyszedł niż penis.
Pokaż grzyba. Faktycznie, pieczarka ci wyszła, Tomek! <laughs> To była dorodna pieczarenia. Giga penis, Tomek. Wow, Pauli, zrobiłaś najładniejsze dildo. <laughs>
Psią kość.
Nie no, to psia kostka jest. Dobry pomysł, Tomek powiedział, że chce kółko.
Kółko to najłatwiej szklanką, bo to po prostu wiesz.
Taką? Takie kółko cię zadowoli? No i masz kółko.
O, robimy kółeczko i teraz wiesz, nacinamy z jednej strony taki ala przyklejamy do tego.
Dobra, i połóż to po prostu na miejsce już. No i teraz natnij swoje. Dobrze, będzie ładna bułka, Tomek.
Tak, bo to z jednej strony. O, i taki krzyżyk, no i to jest taka bułka będzie.
Piękny Tomek. Prawie wyszedł idealnie. Co nie? Ładnie wyszedł praktycznie. Właśnie, zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy. Przecież musi być pociąg. I myk, lokomotywa. Patrz na to. To ci przypomina pociąg, co nie? <laughs> To wygląda przecież jak pociąg, Tomek. <laughs> No.
Daj to tu.
I teraz do piekarnika taka kulka.
Tak, to będzie turbopiernik. Słyszałeś o tym? Legendarnym pierniku, kulopierniku? To jest piernikologia na wyższym poziomie. Podobno, żeby stworzyć piernikową kulę, trzeba znać tajniki z działu zakazanej piernikologii. A jest to jeden z najniebezpieczniejszych działów magii. No, nawet w szkole magii i gastronomii odradzają zaglądania do tych działów. Pierniki są już wstępnie przygotowane. Jedne się już robią w piekarniku, niedługo będą zrobione. Ozdabiamy je i mamy najlepsze pierniki na świecie zrobione przez nas z duszą i od serca.
Nas?
I są pierniczki. Kutasiki się troszeczkę spaliły, ale reszta wygląda O, bułka, Tomek! Dobra, to tak, tutaj mamy rzeczy do ozdabianka. Nie mam pojęcia, Minuś, co jest, będziesz musiała mi pokazać. Pisak do zeszytu. Zobaczmy, jak on w ogóle wygląda. O, i rysuje jakiś wzór, co nie? Wyobraź sobie serce, a na sercu penisa. <laughs> No i to jest na przykład jedna ozdoba. <laughs> Fajne, no fajne, fajne to rysowanie. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Tu mamy chyba różne pisaki po prostu.
Tak, ja mam pisaki pastelowe jeszcze.
Tak mi się wydaje. Może ci się wydało tak, że to jest do jedzenia, ale prawda jest taka, że to farba do malowania obrazków. Wow, Tomek, zobacz na to. Wow, to są super pianki. Widzisz, to są mikro te. Jak łapiesz, jakbyś miał taki mikropatyczek i mikroognisko, mógłbyś robić mikropianki. Ale wiesz.
Prawie mi wyszło całkiem super.
Ładnie ci wyszło, Minuś. Coś czuję, że to będą najlepsze pierniczki na świecie. A to jest kółko. Perfekcja. O cholera, ale mi się... <laughs> O kurde, jak to ciężko idzie. Patrz na to.
Tak.
Ładne, co nie? Prawie żył. <laughs> Tomek teraz zrobi swoją bułkę, żeby była perfekcyjna i nie miała żadnych wad. Zero błędów. Po prostu...
Tak w ogóle dobre to?
Nie wiem, nie wiem. Tomek! Wow! Tomek, to jest idealny piernik! Wow! Wow! To prawdziwa bułka! Bułka! Bułka, Tomek, bułka! Krem o smaku szpinaku, ponieważ Paulinka uwielbia pierniczki ze szpinaczkiem.
I ten niebieski wszystko zepsuł.
<laughs> Najdorodniejszy, Tomek, zobacz, spójrz. Jeden, jedyny wyszedł, perfekcyjny. Trzeba go teraz będzie ładnie ozdobić. Potrzebujemy różowego. Gdzie jest różowy? Najważniejsza rzecz to obrys. Trzeba od niego zacząć. Musi być obrys, bez tego żaden penis nie będzie funkcjonował. Tu, tu, tu. No. Sprawa wygląda taka, że ciuchcie wyszły nam perfekcyjnie. To jest na przykład jedna ciuchcia, jak widzimy. To są te... O, tu widać ciuchcie. Patrzcie. Przypomina ci to ciuchcie? Mi tak. <laughs> Doskonale. Zrobimy dokładnie tak, jak jest na rysunku. Zaraz mi wyjdzie ta ciuchcia. To tak ma, o. Takie coś ma. Zrobimy na oko, co nie? Dobra, kółka są zrobione. No i jeszcze tylko ostatni, no to magazynownia. No i ciuchcia jak z obrazka.
Nie wiem.
Ta, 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 odsuń się.
Aha.
Kuc z Bronxu! Ale tak naprawdę to jamnik. Pierniczki nam wyszły, są przepyszne, a wyglądają naprawdę mega designersko, więc jeśli chcecie zrobić własne pierniczki, to teraz już wiecie jak. Was zapraszam na kolejne odcinki, pamiętajcie, że odcinki albo w czwartek, albo w niedzielę, czasami we wtorek, a czasami może być w każdy inny dzień, o 17 zazwyczaj. Pamiętajcie o wbijaniu na Instagrama Paulinki, bo Paulinka zbiera followersów i na mojego Instagrama też pamiętajcie, żeby wbijać i pamiętajcie, żeby wbić na The Tomek Official Instagrama, bo to też jest bardzo ważne. A oprócz tego, co dużo mówić, pierniczki nam wyszły, zobaczcie sami, rzuć jeszcze ten, jak ładnie nam wyszły pierniczki.
A gdzie jest penisek?
Ładnie, ładnie i bułka jak wygląda też jest niezła.